Awada.
Reduktio! Siema, z tej strony TyMonster i jak widzicie nauczyłem się czarnej magii albo białej, ja nie wiem, jaka to jest magia, ale z nami dzisiaj jest Maciek, który został zaatakowany Reduktio. Jak się czujesz, Maciek?
Co się stało? Nie pamiętam, co się stało.
Przywrócę powietrze moco.
Witamy na kanale TyMonster. Dzisiaj razem z Tymonem, tutaj fantastycznym chłopakiem, który opanował sztukę magii jakiejkolwiek, obrony przed czarną magią i tak dalej.
Dokładnie. I ty też. A ty?
Ja to już znam od dawna. Dzisiaj będziemy robili...
Kremowe piwo z Harry'ego Pottera.
Dokładnie tak, kremowe piwo z Hogsmeade, bo tak się nazywa wioska, w której podają to kremowe piwo. Co prawda nie będziemy dolewać tutaj alkoholu. Tak, te rzeczy są akurat tutaj niepotrzebne, natomiast co do alkoholu, taka ciekawostka.
Piwo kremowe mogli już pić trzecioklasiści, czyli trzynastolatkowie. A co ciekawe, teoretycznie była tam mała ilość alkoholu. No bo właśnie, jesteście na formacie Wyjemy, gdzie opowiadam ciekawostki i razem z tatą robimy
Jedzenie.
posiłki.
Posiłki. Posiłki.
Miałem taką pauzę w mózgu przez chwilę.
Różne rzeczy robimy i dzisiaj zwykle lecimy krajami, ale też zdarza nam się z jakichś różnych światów brać rzeczy, jak na przykład z Wiedźmina, nie?
No tak. Twórczyni książek o Harrym Potterze, czyli J.K. Rowling, jest pierwszą osobą na świecie, która stała się miliarderką dzięki pisaniu książek.
Więc dzisiaj spróbujemy zrobić to piwo kremowe. Niby nie jest to skomplikowane, ale zobaczymy.
Ale skomplikowane.
Ja przeczytam, co potrzeba.
<laughs> Dobra.
Potrzebujemy krówki. 8 krówek.
Ile jest? Raz, dwa.
500 ml mleka, pół łyżki cynamonu, dwie łyżeczki ekstraktu z wanilii.
Zaczynając pracę nad książką Harry Potter i Kamień Filozoficzny, napisała 17 różnych wersji pierwszego rozdziału. Początkowo pierwsza część miała się nazywać Harry Potter i Kamień Czarodziejów, ale potem to zmieniono.
To jest składnik na samo to piwo. Piwo w cudzysłowie. Oprócz tego jest bita śmietana, którą nałożymy, czyli będziemy potrzebowali 25 gramów cukru pudru.
Jak puder.
Tak, cukier puder oraz 250 ml śmietanki 36%.
Harry Potter urodził się 31 lipca. Tego samego dnia urodziny ma autorka.
I będzie jeszcze kogel-mogel na to. To będzie 35 gramów cukru pudru i jedno żółtko. Nigdy nie robiłem kogla-mogla, szczerze mówiąc. Będziemy musieli umyć jajko jedno i sparzyć, żeby salmonelli nie dostać. Pamiętajcie, trzeba będzie je sparzyć wrzątkiem. Krówki musimy pokroić na mniejsze kawałki.
Nicolas Flamel, czyli twórca kamienia filozoficznego, istniał naprawdę. Urodził się około 1330 roku i był jednym z najsłynniejszych alchemików na świecie.
To weź 8 krówek i pokrój je po prostu na jakieś kosteczki i będziemy je rozpuszczać razem z wodą.
Ale czekaj, to na tym wezmę. No dobra. Tam została reszta.
Ja w tym czasie oddzielę żółtko. Sparzymy żółtko w tym czasie, żeby już było po prostu. Znaczy sparzymy jajko, żeby już było.
A właśnie.
Pamiętajcie, myjcie jajka.
<laughs> Nazwisko czarodzieja Cedric Diggory pojawiło się w innej powieści, która się nazywa Opowieści z Narni. Jeden z bohaterów nazywa się Diggory Kirke. Dobra, tutaj kostki pierwsze idą. Takie mogą być kostki?
Daliśmy odrobinę więcej. Mam takie wrażenie, że potrzeba tutaj więcej tego.
Wow, ale twarda. To jest taki trochę dla mnie minus krówek, że są twarde.
Dobra, musimy sparzyć jajko. Pękło.
W jednym z wywiadów J.K. Rowling zdradziła, że początkowo Hermiona miała być z Harrym Potterem. Zdecydowała jednak, że zwiąże się z Ronem. Ja jakby sobie już zrobiłem karmelki.
No i do drugiego przelewasz. No jeszcze raz, jeszcze raz.
Żółtko przelane, teraz krówki.
Już pociąłem je.
Tak, weź je wrzuć tu. No nie wiem, jak długo to się powinno robić.
To jest jak psia karma trochę.
Teraz...
Tylko słodka.
I trzeba tutaj dodać ten. Wody, 50 ml.
Czy nam deska się ta przyda jeszcze?
Dobra, za mocno.
Ale pachnie ładnie.
Teraz dodajemy mleko, cynamon. To musisz jeszcze... Aha, już otworzyłeś, dobra.
O!
Dobra, dolewaj. Przechyl. Okej, świetnie.
Więcej?
Całe!
A, całe!
Mhm.
W dniu premiery Harry Potter i Czara Ognia w Polsce otworzono 270 księgarni. Nikt nie spodziewał się aż tak licznych tłumów.
Pół łyżeczki cynamonu. Ekstrakt z wanilii. Niby dwie. No ja bym chyba nie przesadzał, bo to jest gęste, mocne.
To jest pół, czy...
Tak.
Mam mieszać?
Tak.
Należącą do Harry'ego Pottera sowę śnieżną, czyli Hedwigę, zagrały trzy ptaki. Uk, Gizmo i Sprut.
Wrzuć teraz tymon do Thermomixu śmietanę całą tą i 1/4 tej.
1/4 tej, okej.
Tak. Całą tą i ćwierć tej. Weź łyżkę, żeby sobie to zrzucić tam.
W sensie całą tą i... A, bo my robimy bitą śmietanę.
Tak.
Ale słodką.
No.
Nie taką, jak się dodaje, taką bez smaku praktycznie.
Słodką z cukrem.
A, no okej. Bo już się bałem, że wiesz, że to będzie taka bez smaku, taka mnich.
Przez pół roku szkolono sowy, żeby nauczyły się dostarczać listy do domu państwa Dursleyów. Filmowcy własnoręcznie napisali ponad 1000 listów.
Teraz tak.
Tak?
Musimy to na niskich obrotach, nie tak było napisane? Zaczynamy ubijać na niskich obrotach miksera, gdy zacznie gęstnieć, zwiększamy moc do maksimum.
A, nakrywka, bo wiesz, bo to może lecieć, a to jest...
Daj mi coś, trzeba zrzucić, bo ta śmietana tu zwisa.
Tu jest. Łyżka już ci daję. Proszę. Specjalnie do miksera. Czy mieszanie?
Tak, cukier puder, ale to potem.
A żółtko?
Żółtko to na koniec. Zalewamy tym żółtkiem z cukrem.
Żółtkiem z cukrem?
Mhm.
Podczas nagrywania wszystkich części z tej serii zbudowano aż 588 planów zdjęciowych.
Dajemy największe obroty.
Wow, ale mocno.
W ogóle nie zgęstnieje.
Nie to jak zgęstnieje właśnie, to się wsypuje.
Nic nie gęstnieje.
Daniel Radcliffe, grający Harry'ego Pottera, użył na planie około 60 a 70 różnych różdżek i 160 par okularów.
Wsypujemy 25 gramów cukru pudru i zobaczmy teraz.
No, wygląda to dobrze. Mam nadzieję, że to smakuje tak, jak pachnie. Półki w gabinecie Dumbledora wypełniają tak naprawdę książki telefoniczne z różnymi okładkami.
Zobaczmy, czy to coś da. Tak, może to zgęstnieje. To teraz to z tym zmieszamy.
A czym? Widelcem?
Mhm.
Zgadłem.
A tu jest jeszcze większa woda niż było.
W Harry Potter i Zakon Feniksa w gabinecie Dolores Umbridge zdobione ściany były zdjęciami kotów. Zrobiono je na sesji, na której przywieziono 40 kotów z schroniska. Po sesji koty dostały nowe domy i nie wróciły już nigdy do schroniska. No nie mamy już śmietany.
Nie mamy już śmietany, nie mamy co z tym zrobić.
A białko tam nie trzeba było dodać, bo wiesz, bo białko się robi jako pianka.
Nie. Ale to pianka, a tu chodzi o to, żeby to zgęstniało.
Już. To już całe wle. A nie. Magiczne mikstury i eliksiry, które pili aktorzy, to najczęściej były z dupy.
Powinniśmy to udekorować bitą śmietaną.
I koglem moglem.
Ale udekorujemy to po prostu o tak. Nałożę takiego keksa. To się miesza z tym. Dobra, inaczej.
Będzie jak taka kawa ze śmietanką.
Kawunia. I jeszcze to. To będzie jedyne na dekorację i takie miesza się też. To też się miesza.
Miało to na piance być.
<laughs> Kurczę. Oby smakowało. Wszystkie ujęcia pokazujące szkołę magii i czarodziejów Hogwart na zewnątrz zostały zrobione przy użyciu makiety, którą robiono przez 7 miesięcy w zespole 40 osób. It's big brain time.
No, wygląda to lepiej <laughs> niż jakby było w jakimś kieliszku. Powinna to być piana tutaj, w sensie bita śmietana i na to powinien być ten kogel-mogel wylany. Ale jest jak jest, kochani, no co wam mogę <laughs> powiedzieć? No dobra.
Leslie Knope, tata byłaby zawiedziona, że nie ma tutaj, wiesz, bitej śmietany, bo ona do wszystkiego dodawała.
Kto?
Leslie Knope.
A no tak. Akcjo piwo kremowe.
O Jezus Maria, jakie to jest słodkie! <laughs>
Przecież to miliard kalorii, słuchajcie. Chyba za dużo tego cukru pudru dolaliśmy do tego.
Ja po wypiciu tego już mam śmiech.
Znaczy czuć przede wszystkim bourbon tutaj, tą wanilię czuć tak na maksa. Trochę cynamonu, a wszystko jest takie karmelowo-mleczne.
Nie potrafię przestać się śmiać.
O Jezus Maria. Ja nie przypominam sobie, żebym coś tak słodkiego w życiu pił.
Tak.
Nie, ja nie dam rady, słuchajcie.
Wypijesz to do końca i dostajesz cukrzycę.
<laughs> Chyba tak, dostać cukrzycy i nie pomoże reduktio cukrzyca. Nie, masakra.
Ja daję temu 8 na 10.
Co? Jak to?
<laughs> Z powodu tego, że to było za słodkie. 8 na 10 dla mnie.
No dla mnie to jest 4, no 3 na 10 wręcz bym powiedział.
Serio?
No tak, to przecież to jest nie do wypicia, no. Ja nie wiem, znaczy może ktoś lubi taki deser. Znaczy przede wszystkim on nam nie wyszedł, bo nie ma tej bitej śmietany na górze, a to pewnie była kwintesencja tego i po prostu jest tu wlana śmietana z cukrem pudrem, więc jest tu jeszcze więcej cukru pudru niż dałoby się go wrzucić gdzie indziej. Jest to na maksa słodkie. Znaczy dobra, może nie 3 na 10 teraz, jak tak sobie myślę.
Po prostu roztopione lody.
5 na 10. Słuchajcie, 5 na 10, temu daje 8 na 10, Mateusz 4 na 10.
4, no.
4 i 5 i 8, czyli razem daje nam 17.
Na 30.
Na 3, no to prawie jest ocena 6, ale to nie jest nadal 6.
Szósteczka dajemy temu. W sensie taka ocena szkolna.
Nie, to jest 5,9 jakoś, nie ocena. Dobrze, a właściwie 5,7. Dobrze, to tyle od nas, moi kochani. Żegnamy was niezwykle ciepło i co?
Przepraszam, po prostu mam jakąś głupawkę. Za dużo cukru się da dziecku.
Za dużo cukru dostał Tymon, za dużą dawkę, więc odbieram mu ten puchar.
Nie! Nie!
Piszcie w komentarzach.
Mam dla was bardzo ważną radę dla rodziców.
No.
Nie róbcie tego w domu.
Nie róbcie tego w domu, słyszycie?
Szczerze.
Tym razem to nie jest apel do dzieci, żeby nie robiły czegoś w domu, tylko rodzice, nie róbcie tego w domu. Ty już tego nie pij. Do widzenia. Zostawcie komentarz, co mamy zrobić kolejnego. Pa!
Pa! Dawaj suba, lajka i komentarz. TYmonster!